twenty years ago, I had an amazing experience.
dwadzieścia lat temu przeżyłem zdumiewające doświadczenie.
twenty years ago, I was introduced to this industry of network marketing.
Zostałem wprowadzony do tej branży marketingu sieciowego. Wydaje mi się, jakbym dwadzieścia lat temu znalazł się na brzegu lejka, po czym podążałem coraz niżej i niżej, dążąc do tego momentu, gdy pojawiła się wielka szansa zaangażowania i włączenia się w MonaVie.
You know, I now feel like twenty years ago, I was dropped on the top of the funnel, and I started working my way closer and closer and closer to this moment, this moment of profound opportunity of being involved and associated with MonaVie. twenty years ago, I got in this industry, and unbelievable it is for me to say that twenty years and more than twenty million dollars in earnings later, I got as lucky as you can become.
Branżę tę poznałem dwadzieścia lat temu i wciąż nie mogę uwierzyć w to, że po dwudziestu latach i po osiągnięciu przeszło dwudziestu milionów dolarów przychodu spotkało mnie to szczęście. Mogłem przyłączyć się do MonaVie.
I became affiliated with MonaVie. For fifty-two weeks, I built a distributorship, the most productive fifty-two weeks of my life.
Przez pięćdziesiąt dwa tygodnie budowałem sieć dystrybucji i były to najbardziej produktywne pięćdziesiąt dwa tygodnie w moim życiu.
And I came to understand that these beautiful principles which are network marketing are more properly employed in one place than any place else.
Zrozumiałem, że te wspaniałe zasady rządzące marketingiem sieciowym sprawdzają się właśnie tutaj.
And then my longtime friend Dalin Larsen approached me one day and he said, Randy, would you be willing to change your role?
Wtedy pewnego dnia mój wieloletni przyjaciel, Dalin Larsen, spotkał się ze mną i rzekł: Randy, czy nie chciałbyś zmienić swojej funkcji i wycofać się z roli dystrybutora, by zostać międzynarodowym ambasadorem dystrybutorów?
Would you be willing to give up your distributorship and become the International Distributor Ambassador? I would like, he said, for this entire company's international operations to benefit from your life experiences as opposed to just your group, opposed to just your family.
Chciałbym, aby twoje doświadczenia służyły rozwojowi całej międzynarodowej sieci MonaVie, nie tylko twojej własnej grupy.
And it took me a moment, set me back for a second, because you know, for twenty years, being a network marketing distributor is not just what I do, it's what I am.
Na chwilę mnie zatkało, bo przez dwadzieścia lat byłem dystrybutorem w marketingu sieciowym. Jednak Dalin stwierdził: Randy, chciałbym, aby twoje doświadczenie miało wpływ na wszystkich, nie tylko na pojedyncze osoby.
But Dallin said, Randy, I want your life experience to impact all, not just a few. And so completely in line with that thinking, I created this little D V D.
Rozumując dokładnie w ten sposób, stworzyłem tę płytę D V D.
It's called twenty years.
Nosi ona tytuł dwadzieścia lat. Naprawdę w to wierzę.
And I really do believe this. I believe that you can begin to learn at least the surface concepts that took twenty years to learn.
Wierzę, że możesz pojąć przynajmniej z grubsza koncepcje, których zrozumienie zajęło mi dwadzieścia lat.
I think you can learn them in the next twenty-five or so minutes.
Myślę, że możesz dowiedzieć się o nich w ciągu najbliższych dwudziestu pięciu minut.
And so you'll see a few short video segments, and I've tried to encapsulate little bits of the most important lessons that I've learned over the course of this time.
Obejrzysz kilka krótkich fragmentów wideo, w których spróbowałem zawrzeć w skrócie to, czego nauczyłem się przez ten czas. Mam nadzieję, będzie to z korzyścią dla ciebie i jestem wdzięczny, że mogę spotkać się w ten sposób z tobą.
I hope that it's beneficial to you, and I'm grateful for my possibility of being in association with you.